Dzień dobry, witajcie. Jak się spało? Witam Was na Roratach. Dzisiaj Ewangelia. Pan Jezus mówi tak. Mówi do tłumów, którzy szli za Nim, gdy zobaczył wiarę setnika. Zaprawdę powiadam wam, u nikogo w Izraelu nie znalazłem tak wielkiej wiary. Czy jest naród wybrany, który się modli, który wierzy w Boga i, i idą za Bogiem, czytają Pismo Święte. I jest setnik, który jest uważany za z innego narodu, gorszego, jest Rzymianinem, jest gorszy, jest ten niepobożny, ten, który nie rozumie Boga. I Pan Jezus o nim właśnie mówi, u nikogo w Izraelu nie znalazłem tak wielkiej wiary. Myślę, że to jest dla nas jakaś taka, taka refleksja dzisiaj może być. Mamy dookoła siebie różnych ludzi, wierzących, niewierzących, letnich. Skoro uczestniczysz w roratach, to najprawdopodobniej jesteś tym człowiekiem, który ma gorliwe serce, który pragnie Boga. I dzisiaj Pan Jezus zaprasza ciebie i mnie, żebyśmy spojrzeli na tych ludzi, którzy do kościoła nie chodzą i zobaczyli, w nich też jest dobro. Być może mają wiarę większą ode mnie. Zapytasz, jak to możliwe? Przecież chodzę do komunii, ja się modlę, ja jestem blisko Pana Jezusa. Wszystko się zgadza. Tak samo jak wtedy w Izraelu. A ten setnik, który nie mógł wejść do synagogi, żeby się modlić, bo był nieczysty. Jezus mówi o nim, u, ni, nie, u nikogo w Izraelu nie znalazłem tak wielkiej wiary jak u niego. Ani u arcykapłanów, ani u faryzeuszów, u nikogo. Zadanie dzisiaj jest, żebyś zobaczył, czy to w tramwaju, czy w miejscu pracy, czy w szkole, żebyś zobaczył osoby, o których wiesz. Nie chodzą do kościoła, słabo jest z nimi, jeżeli chodzi o wiarę. Popatrz na dobre ich serce, żeby zobaczyć dobro w tych ludziach, którzy są gdzieś dalej od Boga. Trwamy w Adwencie. Napisz komentarz, jak przeżywasz ten dzień, jak zobaczyłeś dobro dzisiaj w człowieku. I daj kciuk w górę, udostępnij te roraty swoim znajomym i koniecznie subskrybuj nasz kanał. Do usłyszenia.